Dobry wieczór, witam i to jest zapomniane pudełko, które może karmiłem raz lub dwa, więc zobaczymy, jak wygląda sytuacja. Gdzieś tutaj w rogu będzie zdjęcie i data, kiedy to robiłem, więc zobaczymy, jak wygląda sytuacja po dwóch, trzech miesiącach. Nie wiem, zobaczymy datę, więc wysypmy co tu i zobaczymy, co z tego wyszło. O, dobra. Zaraz wracam, muszę to wygrzebać. A więc tak to wygląda. Wszystko jest bardzo ładnie przejedzone. Wilgoć fajna, kuleczki się robią. O. Taka w sam raz. No może nie do przesiewania. Zobaczymy, czy są jakieś kokony. Te żółte rzeczy to jest kokon czy kamyczek? Jest to nie kokon. A więc tak to wygląda. Fajne, wilgotne. Przejedzone to było karmione może ze dwa razy. Są dżownice, są i młode, więc coś się rozmnożyło. I muszę powiedzieć, że na filmie wygląda to ładniej niż na to patrzę. Więc oddzielę tą ziemię, poszukam kokonów. Czy coś tutaj jest? Te żółte kropeczki, co widać, to nie są kokony niestety. I pestka. Więc ja tu pogrzebię i zobaczymy, co znajdę. A więc tak, nowych kokonów jakoś nie znalazłem. Nie widać, ale na pewno były, gdyż możemy zobaczyć to po wielkości tych oto dżdżownic, zwłaszcza tej, która jest dość młodym okazem, więc opcja wrzuć i zapomnij działa. Ja to szybko przebiorę i przeniesiemy to do nowego pojemnika z jedzeniem i kartonami, a ten biohumus sobie chwilę poleży, jeżeli i niech podeschnie. A oto kilka młodych dżdżownic, więc efekty dało. Zaraz je przesypiemy do reszty i przeprowadzka. Nowe pudełko jest. Przenosimy.
Tak. I zostawimy to na jakiś miesiąc i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj jest jedenastego czerwca, więc eksperyment ciąg dalszy. O. Do zobaczenia za miesiąc z tym pudełkiem. A więc pudełko nowe jest gotowe, a do starego pudełka wsypaliśmy resztę, kawałek arbuza i papieru, więc jeżeli coś jeszcze ominięte, jakieś kokony, to zerknę tu za tydzień, za dwa i za miesiąc i później to odsypię gdzie indziej. I to by było na tyle. Zasubskrybuj, daj kciuka, jak coś to pytaj.